Witam dzisiaj szanownych Państwa, w odmienionej formie oczywiście, żeby już mi nikt nie napisał, że jestem patuchem, który używa wiecznie słowa na K. Ja nazywam się Ghost i witam Was w nowym odcinku z gry Shadow of War. Możecie się domyślić, kogo parodiuję, tak okulary specjalnie założyłem, tylko nie mam kropki na czole, ale to też może kiedyś się zmieni. A więc dobrze, moi drodzy, co będziemy dzisiaj robić w naszym cudownym świecie orków z Mordoru? Mianowicie chcieliście levelowania postaci, przygotowałem takową. Yy, mamy tutaj naszego adwersarza dzisiejszego odcinka, Nazu Krasnodulo, Krasnoludo, Krasnoludobija, moi drodzy. Ma czternasty level, przepraszam, że nie ma pierwszego, ale no niestety ostatnio pięć pró- ostatnich prób, kiedy próbowałem zdobyć orka na pierwszym poziomie, nie powiodły się. A więc dobrze, żeby przybliżyć wam, co będziemy dzisiaj robić w odcinku. Oczywiście będziemy tego orka levelować, zobaczmy jakie ma staty. Ma staty dość potężne, a mianowicie pięć, dwa, sześć, cztery. I spróbujemy go dzisiaj wyciągnąć, chociaż żeby tutaj miał sześć, sześć, sześć i sześć. Zobaczymy, czy nam się to uda. Mam nadzieję, że nam się to uda i żeby to troszkę przyspieszyć, nie będziemy pokazywać co dziesięć leveli jego progresu. Teraz zatrzymamy się na levelu trzydziestym, potem na sześćdziesiątym, a potem na dziewięćdziesiątym i jeszcze raz go sobie przerolujemy do poziomu czternastego, a następnie znowu go ulepszymy, żeby zobaczyć, co się uda zrobić. A jeżeli ty jeszcze nie zostawisz... <laughs> Nie mogę. Ej, sam ze sobą już nie mogę. <laughs> E, dobra, ale jeżeli ty nie zostawiłeś jeszcze lajka, bądź też suba, możesz zostawić. A my przechodzimy, moi drodzy, do odcinka. Jaja jajami. Eee, no co, no nie ma co się, <clears throat> że tak powiem, opierdzielać. Przerolujmy Gagata, mówię, widzimy się przy trzydziestym levelu. A jakby ktoś nie wiedział, co robimy, no to klasycznie tłumaczę, levelujemy orka co jeden level, o jeden level w górę. Eee, no i widzimy się przy trzydziestym. No dobra, ma trzydziesty level, patrzymy, co tam mu e, doszło. I tak szczerze, nic mu nie doszło, ma pięć, dwa, sześć, cztery nadal. No to co, sześćdziesiąty. Powiem wam szczerze, jedna rzecz mnie martwi, przerolowałem go do sześćdziesiątego levela i nie było tego błysku, który sygnalizuje, że dostał <laughs> nową umiejętność, więc chciałbym się pomylić, ale coś czuję, że on nie dostał nowej umiejętności. No i znowu pięć, dwa, sześć, cztery. Nie wiem, co z nim jest. Dobra, jedziemy go do osiemdziesiątego levela, ulepszamy. No i co, jeżeli się nie ulepszy, znowu go przerolujemy i zobaczymy, czy znowu yy, nie uzyska jakichś nowych cech. Ogólnie trzeba przyznać, że to jest twarda gadzina i nie chce jakoś współpracować za bardzo. No dobra, ma level osiemdziesiąty, sprawdzamy. Uj, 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 będzie ciekawy, coś czuję w tym odcinku. No i standardowo pięć, dwa, sześć, cztery. Nie wiem, czemu się nie ulepsza, jest to dziwne. Powinien się już ulepszyć, chociaż dostać jednego perka, ale dobra, wyganiamy go. No i standardowo sklepiemy i znowu go przerolujemy. Mam nadzieję, że coś się mu tam wydarzy. On jest jak coś szalony.
Także nie powinien dostać negatywnych cech. Może dostać, ale nie powinien. Będzie dostawał zmniejszoną ilość. Yy, no i co? My się widzimy za chwilę. No to dobra, Nazu. No sorry, jesteś niegodny. Musimy cię, <laughs> że tak powiem, wykopać z teamu. Nie chcemy cię w naszym składzie, więc lecisz. Nie wiem, czym to jest spowodowane, że on w ogóle nie wylewelował. Jest to dość ciekawe, ale jeżeli nie wyleweluje jeszcze raz, to wam powiem, dlaczego mogło się tak stać. Bo czytałem o tym na Reddicie, nie wierzyłem w to poniekąd, bo kiedyś wrzuciłem tak orka do... Przeniosłem sobie tak orka z gry. Znaczy, przeniosłem sobie orka z gry. Przeniosłem sobie orka z garnizonu do gry. Już wam tłumaczę, o co chodzi. Rzekomo w wątku na Reddicie przeczytałem, że orkowie, którzy są garnizonowani dość długo, ee, nie nadają się do przerolowywania cech. Nie wiadomo dlaczego, po prostu jak są w garnizonie, wrzucisz ich do innego fortu, ee, no to oni nie zyskują tych cech. Nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że to nie jest prawda i że to po prostu były jakieś bajdurzenia, ale on i tak jest mocny, ale chciałbym, żeby miał jeszcze mocniejsze staty. Dobra, znajdźmy go. A tak w ogóle on ma tą? Yy, żelazną wolę? No nie. I żadnej negatywnej cechy za wygnanie też nie dostał. Dobra, no to szukamy go. A zapytacie pewnie, dlaczego Seregost? Dawno nie było Seregost na odcinkach. Ostatnio był w formie areny, ale to i tak dawno nie pobiegałem sobie po zimowej krainie. A jest piękna. Zobaczcie te ośnieżone szczyty. Tą architekturę, A K A mordorową. Jakąś świnię, która mnie zatrzymuje po drodze. Dobra, nara, nie mam na ciebie, człowieku, czasu, ja muszę iść szukać naszego orka. Dobra, jest nasz gagatek, ale wiecie, co ja bym zrobił na starcie? Ja bym mu się dał może ze dwa razy zabić. Z tego względu, żeby zobaczyć, czy wskoczy mu legendarka. Bo heroiczny mu wskoczył tak, że mnie dwa razy zabił, a zresztą pokażę wam, jaki on jest mocny. W miarę, chyba że stracił te swoje umiejętności. Nie, no powinien być dość mocny. I tym bardziej jest sprawa ułatwiona, on ma... Kolega jest bez szans, więc sprawa jest dość prosta. Ale wyobrażacie sobie taki motyw, że Rock Alone, A K A Remigiusz Maciaszek, ale w formie walaszka? Że taki dubbing, nie? W końcu cię znalazłem. Dopadłem.
Ale o co chodzi? Ja nic nie zrobiłem.
Ta? A krzyż spod parafii kto zajebał? <laughs> Dobra, jedziemy. Nie no, naprawdę, niech mnie ze dwa razy zabije, jemu ten level wskoczy i mam nadzieję, że stanie się chociaż legendarny. Jego trzeba rozwścieczyć, wtedy jest dość mocny, bo ja pamiętam, że się troszkę z nim nabiegałem. Dobra, jest już rozwścieczony, zaraz powinien zacząć rzucać tymi dzidami. No właśnie, o tym mówiłem. Jest dość szybki. Egzekucja wprawiagowa wściekłość. Właśnie to jest ta cecha, którą, którą liczyłem. Ha. Dobra, ty, ale szybko mu minęło. Ej, rzeczywiście, jak go wygarnizonowałem, to trochę stracił tego zapału. Bo on ogólnie wywodzi się z Vendet? Chyba wczoraj go sobie wydropiłem na Vendetach, ewentualnie ja go znalazłem w Minas Morgul. Już nie pamiętam.
Ale dobra, no stary, musisz mnie... Ej, on się już wycofuje! Ej, szybciutko! Pokaż, czy ty cechy jakieś negatywne nie zyskałeś. Halo, halo, kolego. Nie, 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 my się tak nie będziemy bawić z tobą. Pokaż, no. Nie, no nie zyskał niby żadnej negatywnej cechy, ale... Ja bym zrobił jedną rzecz. Ty, ale ma pancerne plecy. Dobra, a jeszcze raz go rozwścieczę. Zobaczymy, czy wejdzie, czy jak mu wejdzie rozwścieczenie, czy będzie mnie gonił. Ty, no nie, ma cały czas wycofuje się. Dobra, to może tak. Już widzę, że mnie zabić nie będziesz chciał. Więc zrobimy inaczej. Wiecie, może dwa razy przeroluję. Zjedźmy z nim teraz do czterdziestego czy tam do trzydziestego levela. Wiecie co, ja mam jeszcze jedną teorię a propos tego, co się mogło z nim stać. E, zauważyłem od pewnego czasu, próbując sobie sam levelować orków, gdzieś tam przygotowując się do odcinków, że orkowie tak jakby mają swój limit umiejętności, które mogą posiadać. Czyli nawet jeżeli ich zbijemy i nie są złamani tak, że wiecie, postradali rozum, czy są szaleni, to zawsze zyskują jakąś pulę punktów, czyli tych umiejętności, której nie mogą przekroczyć. Jestem ciekawy, czy rzeczywiście tak, że jest, to jest moja teoria, nie musicie się z nią zgadzać, ja nie wiem, czy to jest potwierdzone, ale ja mam taką obserwację ogólnie, grając w Shadowa już dłużej, przez dłuższy czas, że oni tak jakby nie mogą wyjść poza pewną liczbę, yy, jak to się mówi, ulepszeń. No dobra, a gdzie on jest? On jeszcze wyżej jest. Chodzi do mnie, czy... Nie, on ucieka! Ty, co ty robisz, stary? No chyba sobie jaja robicie, że tu jeszcze jest jeden. Panie ściemniaczu! Proszę nam tu nie przeszkadzać, tak? dwa dwa sześć jeden. Ty, ten też jest bez szans. A weź spadaj, co, stary? Ja nie wiem, czemu ten ucieka. Gdzie, gdzie on jest? Halo, panie z rzezi. Ale proszę nie uciekać, tak? Już się wycofuję, patrzcie. I ja mogę użyć egzekucji? Ja, ja mu praktycznie... O Jezu, dobra, ten się tu przypałętał, będzie przeszkadzał tylko. Trzeba będzie go dogonić. Tylko muszę zobaczyć, w którym, w którym kierunku pobiegnie, nie? Mówiłem, to będzie problematyczne. Dobra, on biegnie w górę. No to my też biegnijmy w górę. <laughs> Jak się Olok ściął przed chwilą. Ty, dobra, mogę cię... Dobra, mam cię. Nie mogę cię... A, oznaczyć. Dobra, może tak. Kurwa, złapałem nie tego orka, co trzeba. <gasps> Użyłem słowa na K! No już jestem patuchem. Tak jak piszą mi ludzie w komentarzach, muszę na szybko usuwać. <laughs> Czujecie, że jakaś laska mnie ostatnio zwyzywała pod shortem. Powiedziała, że jestem patuchem z tego względu, że używam nadmiernie słowa na K. A według mnie dobrze użyta <laughs> jest bardzo dobra. Dobra, no co, no hańbimy, ty, ale on nie zyskał jakiejś negatywnej cechy. No nie. I zacytuję tutaj właśnie osobę, którą parodiowałem w dzisiejszym odcinku na początku, że ja jak używam kurwy, to używam jej w sposób poprawny. <laughs> Nie, no to jest żart. Dobra, jedziemy. Naprawdę dzisiaj nam się trafił ciekawy przypadek, ty, no nie wiem dlaczego, ale on naprawdę nie może nic yy, zyskać, nie?
Ej, ilu tu jest kuźwa orków, którzy chcą mnie ten... Po prostu napaść z zasadzki, tak znienacka. O, najpierw jeden mi się wtryniala. W ogóle ten cały czas ucieka, nie wiem dlaczego on ucieka. I rozumiem to, że jeżeli ma pół, połowę życia, to będzie uciekał, ale on nie ma negatywnego perka, który powodowałby to, że on ucieka. Chyba że to jest no, w jego plikach zapisane, nie? Jako postaci w grze. No to już wtedy nic z tym nie zrobimy. Dobra, szukajmy go. Jesteś tu? No to praktycznie jedno hańbienie, jesteś nasz, nie? Oczywiście nic ciekawego nam nie powie, powarczy troszkę na nas, nasz adwersarz. Ogólnie jak ktoś załapał jeszcze jeden żart, który jest tutaj, dlaczego paroduje Rocka, no to yy, podpowiem wam delikatnie. Spójrzcie na przydomek naszego, mm, tak jakby orka, z którym dzisiaj walczymy. Jaką ulubioną rasą, jaką ma ulubioną rasę Rock, nie? <laughs> E, Czy jak cię strzelę? Dobra, nie dostajesz takich obrażeń, jesteś trochę pancerny, tylko problemem jest to, że ty się chcesz wycofywać tak szybko. Jesteś bez szans, jesteś potężny, bo powinieneś tu rzucać tymi dzidami, jak <clears throat> naprawdę na orka z Mordoru przystało. <laughs> Chciałem powiedzieć słowo, chciałem powiedzieć brzydkie słowo na P, ale no nie mogę, no tak, bo jestem patuchem i musimy zmienić troszkę <laughs> nasz wizerunek. Dobra, hańbimy go, ale nie wiem, czemu on się tak zepsuł. Możliwe, że przez to garnizonowanie, ale nie jestem pewien. Dobra, ma trzydziesty level. Bym sobie jeszcze te chętnie strzały zebrał, które tutaj gdzieś są. Dobra, są na tych, na skrzyniach. No i co? No i musimy zdobyć typa, nie? Wiecie co? Ja tak wpadłem na pomysł, że teraz go przelewelujemy, jego jeszcze raz wygnam i jeszcze raz go przelewelujemy. Bo i tak długość odcinka nie jest jakoś mega ważna dla mnie, żebym się trzymał w jakichś ramach, a po prostu jest to ciekawe, dlaczego on nie chce i czy to można zdjąć i jakoś naprawić, nie? To levelowanie, w jego akurat przypadku. Bo coś czuję, że gdybym złapał orka tutaj w Seregost i oszalałby i zacząłbym go levelować, to zapewne zyskałby jakieś perki, nie? Bo mam jednego orka jeszcze w garnizonie przygotowanego. A propos wczorajszej, raczej wczorajszego wątku na Discordzie ktoś tam podrzucił, że ma na jedenastym levelu jakiegoś, czy tam na dwunastym levelu słabego orka, to ja wam coś pokażę ciekawego. Ja w garnizonie ostatnio złapałem go na ostatnim live'ie, się pochwalę, tak, live'y też będą. Na ostatnim live'ie na Twitchu złapałem sobie orka na levelu, on jest dwudziestym albo trzydziestym. Nie, to jest ten, na trzydziestym pierwszym. I jego też bym sobie chętnie przerolował, z tego względu, że on ma sześć umiejek. Tamten ork na Discordzie też miał sześć umiejek i level yy, nie wpływa na to, ile oni mają umiejek, bo mogą mieć też tu siedem, na przykład yy, z przodu cztery odporności, tylko jest to uwarunkowane tym, jak często zabijacie orków. Im częściej zabijacie orków, tym więcej perków będą mieli pozytywnych. Yy, pojawią się też orkowie tak zwani śmieciowi, którzy mają pełno perków negatywnych, ale jestem ciekawy, jeżeli tego orka bym wrzucił i jego zaczął boostować, czy on zyska jakieś cechy? Czy też dlatego, że jest w garnizonie, się nie stanie? Jeżeli z naszym orkiem teraz w tym odcinku się nic nie stanie, jeszcze jego sobie wrzucę na sam koniec i tylko go sobie przelewelujemy, żeby zobaczyć, czy coś się stało, czy nie. Jeżeli coś się z nim stanie, fajnie, no to zaraz się wezmę za nagrywanie drugiego odcinka o nim, nie?
O badze dusicielu. A my wracamy do naszego krasnoludobija. O, teraz dobrze przeczytałem. Także moi drodzy, zapraszam was do tej wspaniałej przygody, jaką jest Shadow of War. <laughs> O Jezu, ale tu się banda zrespiła. Chyba was coś boli. Ej, wiecie, że ja ani, ani razu nie miałem, ale ja może też często prze... Przez to, że nagrywam, ja dość często przeinstalowuję grę, bo gra po, po prostu w pewnym momencie, jak długo w nią gram, w głupi sposób że zaczyna tracić ob-, e, te F P S-y, no nie? Przy nagrywaniu. E, I dlatego nigdy mi się nie zrespił ten problem, może on jest tylko na konsolach, nie wiem, e, że respią wam się sami ologowie wokół. Nigdy tego nie miałem, nagrywając teraz. O! Ale kolega blisko jest, dawaj go od razu. Pyk, pyk i pyk. I egzekucją? On jest, tak szczerze, ja bym go użył tylko jako takiej przydasi. O, nawet coś ukończyłem. Ty, ja go... Ej, ej, on się rozwścieczył, dobra, nie przejmę go. Powiedz, że się wycofujesz. Nie, egzekucja cię wprowadza we wściekłość. Ogień to cię tam nie zrani za bardzo. Ale chciałbym, żebyś mnie zgubił. Dobra, wycofuję się. Jest git. Czyli coś musi być z nim od strony systemowej, że on, zobaczcie, bardzo szybko zmienia tak jakby swoje e, nastroje, no nie? To, że jest rozwścieczony, ten perk mu nie wchodzi. Nie wiem czemu. Mi się wydaje, że to jest przez to garnizonowanie, no nie? Bo on, jak go próbowałem złapać, się tak nie zachowywał. I totalnie jak go zbijałem do tego czternastego levelu. On potrafił wpaść w pewnym momencie w mm, szał, że co sekundę wyrzucał tą dzidę. I mówię, on, jak go wyleweluje i nawet się nic nie zmieni, on jest dobrą przeszkadzają do fortu, na, do komnaty naczelnika w forcie. Dobra, uciekaj nam stąd. No i co? Uciekamy i levelujemy kolegę, tak? I jako, że ma level trzydziesty, no to będziemy się widzieć, te, trzydziesty chyba czwarty, to będziemy się widzieć teraz na levelu pięćdziesiątym u niego. Tylko ja jeszcze jedną rzecz muszę zrobić, a mianowicie czego mam dużo? O, łuków. Dobra, ja sobie muszę przemyśleć, bo zobaczcie, że mam bardzo mało gotóweczki, to widać, bo ostatnio sobie, <laughs> sam sobie prywatnie też orków e, levelowałem, więc troszkę potraciłem tego, ale dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, ja będę potrzebował praktycznie na dwóch orków, więc jakieś dwadzieścia koła będę potrzebował tych punktów. Troszkę sobie muszę niestety porolować tych przedmiotów, ale już prawie wbiliście tysiąc. I zależy mi na tych subskrypcjach z tego względu, że troszkę mi pomożecie w rozwoju i zauważyłem, sorry, zauważyłem, że im mamy yy, więcej subów, tym do większej ilości osób trafiamy. Mam dość ładny przyrost subskrybentów dzienny, więc mi się to podoba. To dzięki wam, dziękuję wam oczywiście. Eee, no i co? No i to, że ja kiedyś rzuciłem jeden filmik o zarabianiu w Shadowle, dobra, mamy dwadzieścia koła, w którym mówiłem, że jeżeli bijecie tam odpowiednią liczbę subów, to nagram kolejny filmik ze skrzynkami Vendetty. Wczoraj na live'ie zdobyłem już pierwsze dwadzieścia skrzynek. Czyli możecie się spodziewać, że po wbiciu tysiąca subów Na pewno wleci odcinek z dwustoma skrzynkami Vendetty i zobaczymy, ile da się na nich zarobić. Ale dobra, ja nie przedłużam, przechodzimy do levelowania. Dobra, naszego kolegę. Hmm, czy jest sens wrzucać go tutaj? A ja bym go wrzucił tym razem tu. Zobaczymy. Ważne, że negatywnej cechy żadnej nie, zysta- nie zyskał, bo normalny ork, gdyby nie był szalony, albo byłby po prostu, postradał rozum, to przy trzydziestym levelu miałby pełno negatywnych cech. Ten nie ma. No i dobra, tak jak widzieliście, mamy pięć, dwa, sześć, cztery, a my jedziemy. Widzimy się przy levelu pięćdziesiątym. Dobra, mamy level pięćdziesiąty i czy coś się zmieniło? <laughs> No nic, ej, on jest normalnie pochłaniaczem golda z gry. On się nie zmienia. Dobra, dobijmy do tego osiemdziesiątego i zobaczymy, czy coś się zmieni. Jeszcze raz go wtedy przerolujemy i jeszcze raz na niego wydamy hajs. Żeby też nie było, ja mu nie dawałem tej cechy heroicznej, żeby sobie ktoś nie pomyślał, że to może przez to, że dałem cechę heroiczną orkowi, e, umiejętności mu nie lecą. Nie, po, po prostu on dwa razy zabijając mnie stał się heroiczny. Nie powiem, ale liczyłbym na to, żeby zyskał chociaż jakieś rozwścieczenia. Ja nie mówię o, o tym, żeby wyjść już z nim nawet na to sześć sześć, tylko żeby chociaż z dwa rozwścieczenia zyskał, nie? To już by coś dało, ale do tej pory nie widzę, żeby cokolwiek się z nim działo, nie? No dobra, Nazu, mamy osiemdziesiąty level. Czy coś zyskałeś? <laughs> Ja przepaliłem, możecie w tym momencie w komentarzu napisać, ile ja już golda przepaliłem, żeby go sprawdzić. Patrzcie, pięć, dwa, sześć, cztery. No nic się z nim nie dzieje. Jeszcze raz go złamię i jeszcze raz go przeleweluję. Ja wiem, że to jest może głupie, ale spróbujmy. Bo nie da mi to spokoju, bo może za trzecim razem się uda, może za czwartym razem się uda, może za piątym. Nie wiem. Ale jestem tego ciekawy. Do trzech razy mogę spróbować na odcinek. I będziemy mieli potwierdzenie wtedy mojej teorii, że jeżeli jest garnizonowany, no to wtedy się psuje. Bo ork psuje się od głowy. <laughs> Haha! Taki żart. Dobra, chodź Nazu. Wynoś się. Wyganiam cię. Może gdybyś zyskał żelazną wolę, wtedy by się przelewelował. Tego nie wiem. I pytanie, czy on zyskał tą żelazną wolę? Nie, on nic nie zyskuje. Patrzcie, on nawet cech negatywnych nie zyskuje. No dobra, szukamy go i jedziemy szybciutko, nie? Oczywiście nie będę was już męczył samym zbijaniem go, bieganiem za nim. Zrobimy to w przyspieszonej formie, tak? Problem jest taki też, że on mnie nawet nie zabije, z tego względu, że zobaczcie, ja go zaczynam bić. Ja bym musiał po prostu przy nim stać. I wtedy bym mnie zabił, bo on nawet nie próbuje. On od razu jak dostanie pół życia zbitego, to wycofuje się, nie? Ej, w ogóle stała się mała zmiana, ma pół życia i się rozwścieczył. Ty, już ucieka? <laughs> Czajcie to? Rozwścieczył się na połowie życia. Zaczął mnie turbo mocno ładować z tej dzidy, ale nagle sobie dał spokój. Stwierdził, że nie, że on jednak musi uciec. Oj, ja na ten odcinek przepalę goldziska, oj przepalę.
Ja wiem, że możecie mi napisać, że jestem idiotą, nie? I nie powinienem tego robić, ale... Ale czego się nie robi dla wiedzy, dla nauki, dla potomnych, kiedy ktoś będzie grał może kiedyś w tą grę. Zobaczy ten gameplay i powie: nie, tak nie będę levelował orka. <laughs> To jest dosłownie poradnik, jak nie levelować orka, nie? Przecież mogę się mylić, może tym razem Nazu zyska jakieś dodatkowe cechy. Wiecie, co jest tragiczne? Że on już na levelu trzydziestym dostaje takie obrażenia z łuku, że jest strach w niego strzelać. To mnie bardzo, że tak powiem, nie nastraja pozytywnie na to, co się stanie. Ty, będzie miał ósmy level, jak go teraz zbijemy. Dobra, i teraz z nim trzeba delikatnie, jak z dzieckiem, i nie mam strzał. Dobra, są. No i co, gagacie? Zbijemy cię strzałami, żeby to tylko jak najszybciej zrobić. Ja wiem, że powinienem z nim walczyć, bo nawet ja sam uważam, że takie odcinki są ciekawsze, kiedy ja z nimi walczę, ale boję się, że go tą dziewięćdziesiątką mieczem zaszlachtuję na tym levelu już. Dobra, stary. No, to zaraz będziesz mój. Ej, dobra, jest na ósmym levelu. Ciekawe, czy coś stracił. Nie, nic nie stracił, nic nie zyskał. Tylko tutaj mała, yy, mały update jeszcze, bo teraz mi się przypomniało. Ja, wrzucając go z garnizonu do Minas Morgul, a tak mi się wydaje, że ja go chyba w garnizonie miałem. Ale dobra, wrzucając go z garnizonu do Minas Morgul, on miał chyba jedno rozwścieczenie. Czyli on w momencie, kiedy stał się szalony, zyskał i tak jedno rozwścieczenie, ale nie zyskuje nic więcej. To jest ciekawe, bo formalnie gra nie powinna blokować jego rozwoju, no ale blokuje. Dobra, szybkie, delikatne strzały. Ty się nawet już podpalasz, ty, to jest strach w niego strzelić teraz. A w stópkę? Jeszcze raz w stópkę. A w dupkę? Dobra, jest! O! O! Aż się gorąco zrobiło. O! Ostatnie levelowanie. Od razu jedźmy do levela pięćdziesiątego, bo przy pięćdziesiątym powinien zyskać kilka cech. Dobra, podmieńmy go znowu z naczelnikiem, niech ma, a my jedziemy. No i dobra, mam level pięćdziesiąty, a u niego się nic nie zmieniło. On nawet tutaj, żeby tą wskazówkę jedną stracił, też by było super, ale u niego się nic dosłownie nie zmienia. Jedziemy do levela osiemdziesiątego, zapewne się nic nie zmieni. Dobra, przelewelujmy go do tego levela osiemdziesiątego, zobaczymy, co się stanie. Tak szczerze, tyle hajsu, co na niego przepaliłem, to jest głowa mała w dzisiejszym odcinku, nie? Od razu wam mogę powiedzieć, jak będziecie mieli takiego orka, nie róbcie czegoś takiego jak ja w tym odcinku, bo to nie ma sensu. Dobra, Nazu, pokaż się, masz osiemdziesiąty level i nic się z tobą nie stało. Dobra, moi drodzy, ja mam dwie teorie na to. Albo on ma już swój potencjał, którego już bardziej przejść się nie da, wbity, tak jak mówiłem, że z niektórymi orkami tak jest. A tutaj teraz wam pokażę, dlaczego tak twierdzę. Ponieważ w Gorgoroth posiadam orka, którego ostatnio levelowałem i kolega posiadał, że tak powiem, jeden, dwa, siedem, pięć. I zobaczcie, z czym do niego wyszedłem. pięć, siedem, siedem, pięć. Tutaj ma jakieś negatywne cechy, ale to pewnie jakbym dalej yy, starał się To zbijać to pewnie bym się tego pozbył. Najważniejsze by było pozbycie się u niego tej bandy obrońców. Wtedy to by zeszło, bo ten perk... Yy, w tym perku chodzi o to, że jeżeli zbijemy mu całą jego bandę, to on wpada w oszołomienie. Ale on dość szybko z tego oszołomienia wychodzi i zaczyna bić, ale można go dość szybko przez to zbić. Ale on też osiągnął jakiś swój próg, którego nie może przesko- przeskoczyć, nie? Bo tak jak widzicie, on nie ma złych statystyk, on ma pięć, siedem, siedem, pięć, nie? No i dlatego twierdzę, że orkowie mają jakieś progi tych punktów, które mogą zdobyć. No ale dobra, obiecałem, że wrzucę kolegę na trzydziestym levelu, jeszcze go sobie przerolujemy i zobaczymy, czy ten kolega się zmieni. Czy się nie zmieni w ogóle, to był ten. A pokaż mi tego na przykład jeszcze. Ten ma dwa, jeden, pięć, jeden, dwa, jeden, pięć, jeden, dobra. I jedną, jeden lęk na egzekucję, spoko. Ciebie by się łatwo przerolowało, ale ty masz bardzo niski level. Ale ty, kolego, ty jesteś przejęty i nawet nie złamany, więc ja sobie ciebie wrzucę, bo nie ma tej ręki odbitej na twarzy. Zabij sobie jakiegoś nieznanego kapitana. Oczywiście mogliśmy mieć coś zabistego, mogliśmy mieć wieżę albo cokolwiek innego za tego orka, ale musiał i tak zabić go. Yy, dobra. Tutaj zróbmy szybką zamianę tak jak było. Zmiana pozycji. Mówię, ten Nazu Krasnoludobi jedynie jako taka pomoc do fortu, do jakiegoś orka, ewentualnie do naczelnika, ze względu tylko dlatego, że ma bez szans. Możecie dawać nawet dwóch bez szans do naczelnika, wtedy macie zwiększoną szansę, że sobie wygracie. Yy, no on jak się rozkręci, rzeczywiście ma potencjał, widzieliście to w odcinku, on jak się rozwścieczy, nie jest mocno zbijany, to dość szybko zaczyna rzucać tymi dzidami. Ale dobra, gdzie jest nasz kolega? Zamieńmy was pozycjami. No i dobra, sprawdźmy, widzimy sami, jeden i pięć. Zobaczymy, czy coś tu dostanie, czy coś tu dostanie, może tu coś dostanie, a może tu coś dostanie, a może mu po prostu zniknie wrażliwość. Widzimy się przy osiemdziesiątym levelu kolegi. Nie będziemy już przedłużać. Albo dobra, przy pięćdziesiątym dopiero. Dobra, Baga, pokaż. Masz pięćdziesiąty level, czy coś się u ciebie stało? No nie. Czyli szczerze potwierdza się to, co ja twierdziłem, że niezależnie ile kasy w nich włożymy, jeżeli są w garnizonie już, to to nie ma sensu. Czyli tak naprawdę nowy gracz wchodzący do gry, on musi liczyć na łut szczęścia, przejmować orków, którzy mu się najbardziej podobają, czyli na przykład ktoś ma, jest fanatykiem wieży albo tych rozpuszczonych, no to musi ich przejmować od samego początku gry, nic z nimi nie robić i potem liczyć na łut szczęścia, że jeżeli oszaleją, to uda im się ich wylewelować bez wrzucania do garnizonu. Bo do tej pory ten garnizon kuźwa nie działa. Tam jedynie można sobie trzymać orków już takich wylewelowanych. Możecie napisać w komentarzu, co o tym myślicie. Może wy mieliście jakieś przypadki, że wam się levelowali orkowie, bo do tej pory, no powiem szczerze, Nie miałem jeszcze takiego przypadku. Jest to dość ciekawe. I zazwyczaj już przy tym levelu, jak oni nie mają żadnego perka na broń nałożonego, najczęściej już wchodzi, a na tym orku nic. Dobra, mamy level osiemdziesiąty, chwila prawdy. Czy coś się z tym orkiem stało? <laughs> Nic się nie stało! Ja kupę kasy dzisiaj przepaliłem w odcinku, żeby dowiedzieć się, że to jest potwierdzone. Orkowie z garnizonu nie nadają się do levelowania. Bo żeby przy pierwszym jeszcze ten limit działał, punktów, o którym mówiłem, to by było spoko. Ale on nie zyskał żadnej cechy i ten tak samo nie zyskał żadnej cechy. Więc moi drodzy, no niestety, orkowie z garnizonu nie nadają się do levelowania. Ja kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Mam nadzieję, że się nikt nie obraził za to, że e, robiłem sobie dzisiaj jaja trochę na początku odcinka, bo naoglądałem się wczoraj Roka, e, jego tam filmików i tak mówię, a sobie zrobię jaja. E, dobra, no my co, standardowo, jeżeli film się podobał, like, komentarz, pamiętajcie, piszcie komentarze, bądź też subskrypcja, jeżeli nie macie, bo subskrybuje mnie tylko trzydzieści pięć procent osób, które ogląda moje materiały. Yy, no i co, widzimy się w kolejnych materiałach. Tak, dzisiaj wam odpuściłem tą Ertaliel, bo szczerze powiedziawszy, stawię ją sobie na później. Nie mam jakoś chęci, może po prostu wrzucę to w poniedziałek z jakimś innym razem odcinkiem, nie wiem, albo wrzucę sam, sam odcinek z Ertaliel. Nie miałem dzisiaj chęci na zrobienie, miałem chęć na tak jakby ukontentowanie niektórych osób, które prosiły o levelowanie, więc zrobiliśmy dzisiaj levelowanie. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć. Pą!